Cześć, tu Zosia. Dzisiaj będę robić slime z firmy Slime Box. No i jeden już wczoraj zrobiłam i wyszedł mi o tak. Bez aktywatora nigdy wam nie wyjdzie. No i on się tak fajnie rozciąga. No i najczęściej jak sama rozciągam, to wychodzą mi majty. Zaraz się rozciągnie. <laughs> O, już trochę się rozciągnęło. Wow. Dobra.
Ale majciochy wyszły z tego, nie?
No. Dobra, zacznijmy od robienia następnego slime'u. A, najpierw wam pokażę, co w ogóle mam i co będzie potrzebne.
Dobra, wytłumacz.
Słomki nie wiem, po co nam dali. To już nieważne. To jest instrukcja. Tu jest aktywator. Tu jest przeźroczysty klej. Tu jest piankolina, nie wiem po co. Tutaj w tym są dodatki i tu dodatki, no i tutaj jest, to pachnie malinami, nie pamiętam jak to się nazywa. Jeszcze taki brokat różowy, niebieski brokat, fioletowy brokat, zielony brokat, no i jeszcze takie cekiny, buzie od zwierzątek. No i jeszcze takie motylki, czy tam pszczółki, sama nie wiem, ale motylki albo ważki. To nie wiem, co to jest.
Nie używałaś tego?
Nie używałam. To nie wiem, co to jest. To jest...
Może jakiś barwnik?
A nie wiem, to jest farbka. Tą farbką pofarbiłam to. Ten slime pofarbowałam.
Pofarbowałaś.
I to jest niebieski jeszcze, niebieska farbka. Tutaj jest jeszcze do ozdabiania, są takie do ozdabiania slime'ów kuleczki styropianowe. Tutaj są te patyczki. Nie wiem po co, ale czasami się przydają.
Do mieszania może.
No, ale ja używam do mieszania łyżki.
Właśnie.
Tutaj jest właśnie to samo, nie pamiętam jak to się nazywa. I tyle. No, potrzebne są do tego łyżka i ta miska. Najpierw wleję klej przeźroczysty. Leje się.
Kleisty taki, nie?
No. Ja chcę tego dużo.
Taki gęsty, chciałem powiedzieć. <laughs>
Dobra, <laughs> nie starczy mi na następny raz, ale dokupię. I teraz aktywator oczywiście. Bez aktywatora to nie wyjdzie. Nie umiem do końca odkręcić. A! Klepałam się tym.
Dobra, chyba na razie starczy. I mieszam. Już coś wychodzi tam. Dobra. I ten slime sam ma się odkleić od tego, od tej miski. Ale to fajnie już wygląda.
Fajnie pachnie. Takimi żelkami.
No. <laughs> Ale się fajnie ciągnie. Jak się przyjrzycie, to ma takie bąbelki. Chyba troszkę za mało aktywatora.
Aktywatora?
Tak.
Będzie teraz bardziej gęste?
Teraz będzie bardziej się mnie słuchać. Nie wiem, czy go pofarbię, czy będzie taki przeźroczysty.
Pofarbuję.
Pofarbuję, ale chyba pofarbuję na różowo. A i jeszcze do tego slime'u dodałam tego czegoś, no i teraz pachnie ten slime malinami. No i teraz ten slime wylewam. <laughs> Wylewaj się! Dobra.
Czy to się potem odklei ze stołu?
Tak, jak od jakiegoś potwora.
Mm.
Zaraz to pofarbuję, tylko jeszcze pomieszam trochę dla pewności. <laughs> Ale to fajne. <laughs> No nie mogę się oderwać od tego slime'u. Dobra, czasami specjalnie go dotykam. Nie umiałam sobie z nim poradzić, ale jakoś ten. No i on jest za bardzo szlamisty, więc zdecydowałam się tutaj tego dodać.
Czego dodać?
Piankoliny. Troszeczkę na razie. Pomieszać teraz trzeba.
I to jest ten barwnik?
Nie.
To po co się dodaje tego? Tej piankoliny?
Żeby to było bardziej szlamowate. Czyli bardziej będzie takie, jak powinno być. Wow, ale fajny. <laughs>
No, był przejrzysty, jest taki trochę różowawy. Czyli jest już wszystko na gotowo, tak?
Tak, teraz go tylko będę musiała ozdobić, tylko jak mi się odklei z rąk. No i teraz jednak to nie pofarbiło, ale...
Nie pofarbowało.
Nie pofarbowało, ale teraz już farbie. No trochę mi tego szlamu zostało jeszcze. O. Patyczek mi się przyda.
Co będziesz robić?
Farbić to.
Farbować.
Farbować.
<laughs> Nie umiesz zapamiętać, ale intensywny kolor.
No, ale potem będzie taki.
Mhm.
Chyba, że właśnie innego kleju użyłam, to może będzie inny.
Jak ciasto.
No, trzeba do tego zakładać fartuszki.
A ta farba może pobrudzić ubranie? Ten barwnik?
Nie.
Nie. Mhm.
Znaczy jak ubrudzi, to się wypierze. O, jednak jest inny kolor, bo jest inny klej.
Jak?
Teraz dodaję te dodatki. Na pewno będzie trochę fioletu. Dobra, niech będzie tyle. Trochę niebieskiego. Nie.
To taki brokat?
Dobra, tak. To jest brokat zwykły.
Mhm.
Zielonego nie dodaję. Dobrze. Trochę tego i trochę cekinów. Dobra, muszę to przykleić, bo mi się przykleiło. O, i teraz te inne cekiny. Dobra, niech będzie tyle. To trzeba jakaś dziwna. Bo ona się tak rozszerzyła. No.
No ładny placek, ładny.
I teraz to mieszam. Znowu. I znowu będę musiała odkleić ten szlam od siebie. <laughs> Za dużo tego. Odklej ktoś to.
<laughs> Dasz radę, dasz radę.
Odklej, tato. Nie dam rady, tato, odklej to.
Nie, bo potem będzie mi się aparat kleił, jak będę miał lepkie ręce.
To się całe klei. O nie, ja tego jeszcze nie zamknęłam? Tej farbki? O nie.
<laughs> Na ubranie nawet masz teraz.
Tak. Ten slime po prostu wszędzie się lepi.
To wygląda jak taka ośmiornica trochę.
No, ale to ładnie wygląda.
Pokaż bliska. No.
Jakie fajne. A tego różowego, tego brokatu to wcale tu nie widać. No dobra, troszeczkę tak widać. Ten jest taki delikatniejszy od tego. Ten już skończony. Teraz następny slime.
Jeszcze jeden?
No. Nie no, czemu się wszystko do tego...
Dobra, to przerwa, tak?
Tak.